Używamy storytellingu, żeby wymienić rzeczywistość za produktem. To znaczy, że w momencie, kiedy konsument zdaje sobie sprawę z tego, co ten produkt dla niego oznacza, on się tego dowiaduje dzięki, dzięki opowieści, to on jest gotów za to więcej zapłacić. Nie ma ograniczenia. Storytelling jest rzeczą, która jest bardzo głęboko w nas jako ludziach osadzona. To znaczy, że my kochamy historię, dlatego że kochamy się porozumiewać i tak dalej. I, i teraz na rynku są produkty, nie wiem, leki, które opowiadają historię. Są e, produkty spożywcze, które opowiadają historię. Są, są nie wiem, czekolady typu Milka, która mówi, to nie jest zwykła czekolada, tylko jest czekolada od krowy, która zbliża ludzi. I teraz e, to może się wydawać śmieszne, ale mm, to jest jedyna przewaga, jaką ta czekolada ma nad innymi czekoladami. E, to jest właśnie to, że ludzie przywiązują wagę do tej historii. Więc, więc tutaj nie ma takiego segmentu, który na storytellingu by nie zyskał. Dobra historia powinna być konkretna, e, powinna być emocjonalna e, i powinna zawierać e, coś takiego, co nazywa się schematem opowieści. E, schemat opowieści, inaczej monomit i tak dalej. Mm, to jest pewien schemat, gdzie my tak naprawdę czujemy, że to działa na nasze emocje e, i ta empatia sprawia, że, że my jesteśmy w stanie e, kibicować temu bohaterowi opowieści. Ten schemat, on jest, dużo by o nim opowiadać, natomiast można go zamknąć nawet w trzydziestosekundowym spocie reklamowym. Najlepsze spoty reklamowe, które widzimy, którymi ludzie dzielą się na YouTubie, to są spoty właśnie oparte o, o monomit. Jest dużo takich marek, natomiast takimi gośćmi, którzy genialnie stosują taki czysty storytelling w marketingu, ostatnio jest kampania Prince Polo. Kampania Prince Polo, ta oparta o Skandynawów i tak dalej, i tak dalej. I efekt tego jest taki, że, że ostatnio moja znajoma pojechała do Skandynawii i ponieważ widziała te reklamy, że Skandynawowie tak cenią to Prince Polo, im brakuje, to ona napakowała tego do torby i po prostu im tam zawiozła. Okazało się, że tam to jest na każdej stacji benzynowej, ale to coś sprawia, że my wierzymy, że to jest taka wyjątkowa czekolada.